Siemanko, witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy próbowali ucieknąć z więzienia, które mnie uwięził włamywacz. No słuchajcie, nie wiem jak to uwięził, słuchajcie. Jestem jakimś obsydianowym, słuchajcie, obsydianowym, nie wiem, słuchajcie. Słuchajcie, tak, dzisiaj chciałem sobie pograć, włączam na serwer, chciałem się trochę uzbroić w ogóle i nagle jestem w tym miejscu. Słuchajcie, masakra, nie wiem, słuchajcie, jak on to zrobił, że jestem w tym miejscu. Normalnie to z obsydianu. Masakra. Myślmy, co tu jest. Gdzie tu nic nie ma, tylko to się będzie dużo. Co on tu napisał? Haha i co? Masakra. Wczoraj pisze, że jest prezydentem naszej miejscowości, a tutaj pisze haha i co? Masakra. Masakra, masakra. Tutaj jest kilof drewniany. Kilof drewniany na pewno, słuchajcie, też przynajmniej dał ten kilof drewniany, ale oj, nie wykopię nic. Słuchajcie, subskrybujcie kanał, bo tutaj są fajne odcineczki. Zostawcie łapeczkę w górę. Oczywiście nie słuchajcie, ale wpadłem na plan stąd ucieczki z tego więzienia. Wiecie, ten więzień jest taki. Aha, jest tutaj. Czyli czas na drugi secie. Gdzie to? On chyba se pomylił. Bo on dał to. Gdzie tego nie wykopiemy, ale tego wykopiemy. No, słuchajcie, już mam plan, słuchajcie, ucieczki. Dlatego, słuchajcie, już zaraz, słuchajcie, uciekamy. Tylko zasubskrybuj ten kanał, tutaj są fajne odcineczki. Zasubskrybuj kanał. Dobra, ale chyba już nic nie ma, co nie? Haha, i co? Nie będę tutaj naciskał, żeby mieć odrodzenie, bo jeszcze zginę i tutaj będę musiał się odradzać. Dobra, słuchajcie, no my, słuchajcie, szybko tu uciekamy. Dobra, słuchajcie. Żeby on jakby tutaj, żeby potem wcześniej, później patrzał, tutaj nie było śladu. O. Nie, chwileczkę. Tutaj zrobimy wszystko. O! O Boże. Ej. Czemu tu jest te więzienie? To jest na tej górce te więzienie. Masakra. A ja tutaj nie wiedziałem, nie wiem, co cię wygląda dokładnie.
Ej, chyba coś nowego napisanego jest. Ja. To jest wczoraj, ale coś nowego napisał. Jeszcze się dowiesz, bo ja chyba napisałem, kim jesteś. I mi odpowiedział, jeszcze się dowiesz, już jestem prezydentem. A ja napisałem, czemu ogłaszasz się, czemu jesteś prezydentem? I on napisał, już jestem prezydentem. Mhm. Okej. Jeszcze się dowiesz? Masakra, jeszcze się dowiesz. Już jestem prezydentem. Znaczy już nie prezydentem, masakra. Czy się wiecie. Ale słuchajcie, bardzo mnie ciekawi, jaka armia? Ma jakąś armię czy coś. Masakra. Gdzie są moje itemki? Bo obudziłem się, słuchajcie, bez itemków. Miałem całe wszystko enchantowane. Muszę w następnym odcinku poszukać rzeczy. Słuchajcie, to na pewno nie będzie łatwe. Słuchajcie, nie mam pojęcia, słuchajcie, uciekłem z więzienia. Okazało się, słuchajcie, że mam nadzieję, że słuchajcie, to się już nie powtórzy. Jakieś, słuchajcie, muszę jakieś zastrzenia czy coś. Żeby nie mam jakoś tak mocno jakoś tepać, słuchajcie, ale pan napisał tabliczki. Słuchajcie, coraz gorzej jest. <clears throat> Zamknął mnie w więzieniu, na szczęście by się pomylił, bo słuchajcie, dał tamten i dlatego dał mi drewniany, bo on zapomniał, że on tam dał i chyba myślał, że zrobił sobie ze mnie jaja, że drewnianym kilofem niszczy obsydian. Słuchajcie, on tam zabudowaliśmy, to on tam raczej nie będzie musiałby wszystko to rozkopać i zobaczyć, gdzie my uciekliśmy, to wiecie. Słuchajcie, ten odcinek nie będzie długi, bo słuchajcie, chciałem uciec z tego więzienia. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał. Ale słuchajcie, dzieje się tutaj tak bardzo, że masakra. On mnie w ogóle tutaj już takie masakra, że on tu nie umiem to, słuchajcie, uwierzyć, że on jakieś więzienie tu zrobił. Następny odcinek myślę, że będzie z bratem, jak tutaj widzimy i słuchajcie, słuchajcie, tutaj zrobić mocną bramę. I w ogóle, kiedy on gra, że nikogo nie ma, nigdy, słuchajcie, jeszcze go nie widziałem. Teraz zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale. Na razie.